Robimy look w różnych kolorach. Będę pisała do moich znajomych, żeby powiedzieli mi jakiś kolor do moich znajomych na pasku. No i jaki napiszę kolor, to w takim kolorze na początku włosy. Okej. Chyba jaki kolor? Hejka, Mechanicy, dzisiaj robimy losowy look, czyli piszę do mojej jakiejś znajomej, jaki kolor, no i ona mi napisze jaki kolor. Na razie włosów napiszemy sobie do... Napisałam do Jessica, żeby jest na taki do większości. No i powiedziałam taki kolor, więc czekamy. Przepraszam, mam czkawkę. O matko, ona myśli, że... <laughs> Ona myśli, że ja... No okej, odpowiedziałam, że to jest skietu. Okej, piszemy do kolejnej osoby. Bo ta spotkana nam odpowiedziała na inne pytanie. Dobra, no to do koniara 1031. O, jednak nie. Napisała, że lubi niebieski. Więc robimy włosy niebieskie. Boję się, że ten będzie okropny. Dobra. Tych włosów nigdy nie używałam, więc użyjemy sobie ich. Opa. Tutaj dostałam jeszcze o innych kolorach, więc sobie to zrobię. Niebieski, biały, fioletowy. Dobra. Damy sobie biały. I fioletowy, nie. Ale nie tutaj, tylko tutaj sobie dam fioletowy. Opa. No tak wyglądają włosy. Okej, a więc piszemy do mnie. Teraz będzie kolor makijażu. I jeśli będzie to jakiś taki makijaż, na przykład brązowy, to ja sobie wybieram piegi. No, wtedy jeszcze raz poprosimy o kolor. A więc jeśli chcecie być na moim paseczku, to możecie po prostu mi coś tworzyć. Nie wszystkich dodaję, ale tutaj najczęściej do live'ach, więc możecie mnie na live zapraszać. No i jakikolwiek. Jakiś jeden, please. <laughs> No proszę. <laughs> Okej, no to prosimy koniarę. Chyba nie będę prosiła o drugi makijaż, bo będzie to trwało jeszcze dłużej. Ja na razie nie wybieram makijażu, dopóki nie trafię koloru. Mam nadzieję, że będzie niebieski albo fioletowy. Koniara chyba nam niestety nie odpisze. Więc napiszmy do...
Juliowa chmurka. Okej, tutaj mało pisałyśmy. Kolor. Mam nadzieję, że jakiś pasujący. Na pewno jest w strefie żywych, bo mi oddawał autograf, więc ważne, żeby było jakiś fioletowy, biały lub niebieski. Po twoich lokach widzę, że masz białe, więc będzie super. Napiszę też do Sylwa zaraz. Mi nie odpiszesz. O, odpisała. Dobra. Hej, o jaki kolor ci chodzi? Napisz jakiś kolor. Czy ja napisałam jakoś? Czekam. Okej. Ojej, nie widziałam, co napisałaś. Kocham biały, biały. Okej, okej, okej. Napiszę się. Okej, dzięki. Jakiś ładny biały makijaż trzeba wybrać. Czyli już nie będzie w tym roku, bo nie mogę nic dodać z szafy. Biały makijażek. No i pora na tatuaż. Mam nadzieję, że będzie czarny. Jaki kolor? <laughs> Na razie mamy dopiero dwie rzeczy, będę wam to skipować, bo wy tutaj się nie zanudzicie, o. Ale co? Kolor, po prostu. Czekamy. Wybiorę sobie jeszcze jakiś tatuaż, najlepiej, żeby był. Po prostu kolor. <laughs> Byłaś blisko oczek, ale nie oczek. Albo... Dobra, dajmy sobie takie serduszko. Różowy jasny wybrała. Widzicie? Jest piękny różowy jasny tatuażyk. Okej, teraz sorry, jak przeczytałam. Napisz nam jakiś kolorek. O, koniara napisała kolor jakiś. No to sobie użyjemy, która pierwsza odpisze, ten jest na oczy. A ja sobie zbiorę jakieś oczka. Myślę, że takie oczka, bo one będą pasowały chyba, że jakieś czerwone. O, niebieski, więc idealnie. Dobra, wybierzmy sobie jakiś, dobra, jasny odcień niebieskiego. No i mamy już tajemnica. Czemu każdy mnie tam wypytuje? Dobra, nie, kolor brwi. Proszę, by to było coś normalnego. Nie, mega proszę. Może tak jest schowane tam brwi na wszelki wypadek. Okej, piszemy do Enoli. Okej. Koniara. Miętowy. Oh my gosh. Ej, dobra, co zrobić? Ej, dobra. Koniara. Dzięki za miętowe brwi. Tajemnica już napisała. No i napisała biały, czyli myślę, że wybierzemy sobie ten piękny nosek.
I okej, ale trochę go zmniejszmy, żeby to było cute. Okej. Napisz byle jaki kolor. I o, nic nie pytaj, nie baw się o co coś pytać, bo ja nie wytrzymam. No, jeżeli był taki look, to nie będę używała tych ust, co zwykle używam, tylko użyjmy jakiegoś innych. Dobra, może byśmy użyli sobie takich. Okej. Okej. Ogólnie do wszystkich tam tutaj na pasku kolejnych pytań, tylko jeszcze Luncialowe nam zostałam do pisania. Tam widzę, że z boku jeszcze są ludzie, więc spróbuję napisać do nich. To mnie nic nie ma sensu pisać, bo pewnie nie odpiszę. Ale czekam na kolor. Okej, od Luncialowe mamy wyzwanie czarny. A więc mamy czarne ustka i zaraz to ma sobie owoc muśnięcie. O, Frysia nam jeszcze się pojawiła, ale ja wolę już sobie inne ustka. Dobra, czarne. To teraz nie będzie to samo pasowało, ok. No i zobaczmy, jaki mamy. Tutaj nie będzie koloru. Myślę, że to był jakiś kolor skóry, który tutaj istnieje. K. No, jaki kolor? To jaki kolor? Ja myślałam, że nie. Dobra. Napisz byle jaki kolor. Zgaduję różowy. Fioletowy. Dobra. No to tak oto wyglądamy. Okej. Myślę, że weźmiemy sobie, żeby było trochę trudniej, sobie koszuleczkę. O, jeszcze do zmieniamy. Kółko jeszcze nam się pojawiła. Sylwa napisała na fioletowy, a więc teraz fioletowe tej skóry. Ta koszulka. Dobra. Dobra. Teraz przeczytam tutaj wiadomość, bo tam chyba jest kolorek. Dobra, to jest jakiś topik. I muszę jakiś top. Mira Minaj weźmy sobie. No mam topik z takim czymś, ale chciałam to wziąć oddzielnie. Wtedy wezmę sobie takie coś, no i wszystko na fioletowo teraz malujemy. I Frysia nam chyba odpisała. Okej. Kujko też nam napisała fioletowy. To jest jakiś spisek? Ej, widzę, to jest chyba naprawdę jakiś spisek, o którym ja nie wiem. No bo wiem, zróbmy sobie utrudnienie, że sobie weźmiemy rajstopy. I takie jasno fioletowe, fioletowe. Dobra, Frysia nam napisała yellow. To będzie mega mieszanka kolorystyczna, po co ja sobie to utrudniałam, widzowie. Żałuję teraz. Dobra. Buty. Piszę do królowej. Okej, napisała ona ogólnie żółty i żeby nie było, że kłamie, to patrzcie, patrzcie. Mamy kolor... A nie złoty, to jest żółty. Dobra, złoty. Dobra. Wykombinujemy coś.
Szpileczki. Myślę, że weźmiemy jakieś. Jakieś, dobra, nie będzie to, bo nie chcę nic kombinować. Powiedzmy, że żółty to jest, o, taki ten żółty może będzie. No i jakiś płaszczek i teraz czekam. O, Azor Venus się nam pojawi. Okej, bo ja mam nick Zuzi Black i teraz tak Azor Venus do mnie pisze. Ja do niej, hej, napisze ona Black. A więc, dobra, to w ogóle nie wygląda dobrze. No ale niech już będzie takie. Bo nie muszę jeszcze wszystko <laughs> zamienić na czarno. Okej, to ja myślę, że kolor czapeczki. I teraz do Luzomi napiszę. Dobra, napiszmy do Justynki, najwyżej nam nie odpisze. Myślałam, że nikomu nie będzie się chciało nam odpisywać, a no ale jest. Już się boję, że będzie jakieś czerwone lub pomarańczowe. <laughs> Okej, doszło nam końca Muffiny Art. Okej, Luzomi nam odpisała. Hej, biały. Dobra, pozdrawiam. I tu napisałam, czerwono, bo się nikt nie zapytała. I zaraz odczytam następne mufinki, ale dobrze, trzeba wybrać jakąś mufinkę. No, może chociaż białe, nie jakieś czerwone. Dobra. Tak już się nie da uratować, bo żebym dała coś malutkiego. Ja tego zamiaru nie mam kupować. Dobra. Niech będzie całe białe, może będzie wyglądało lepiej. <laughs> Dobra, akcesoria do włosów to sobie pominimy, więc oksy. Pomarańczowe okulary. O matko, dobrze, że na początku tego nie odczytałam. Dobra, te okulary są spoko i niech one będą pomarańczowymi okularami. Dobra, niech będzie. Biżuteria, o matko. Nagle jakaś czerwona. Okej, zobaczę, do kogo nie napisałam, że nagrywam odcinek i poproszę jeszcze jeden kolor. Okej, Luzomi. Napisz jeszcze jeden. O, Brian akurat nam się pojawiła. Okej, Luzomi nam napisała limonkowy. A więc zróbmy sobie limonkowy. I ogólnie, no, nie można złe zacząć, ja nie wiem, co zaliczyła jako limonkowy, nie wiem czemu, ale okej. No i czekamy na kolor naszej, nie szalika, tylko torby, bo już bez przesady. Brian, ma w tobie nadzieję. Różowa torba do tego jeszcze. No dobra, już ten look nie ma szans, tak szczerze. A więc myślę, że sobie wybierzemy plecaczek na koniec roku szkolnego. Super pomysł, ojej. No i myślę, że to na tyle. Okej, a więc tak to się prezentuje. Kosztuje to ponad 6000. No i oto on tak wygląda. Ja nie mam zamiaru go pokazywać, no i zaraz go zmienię w takie kolory, żeby wyglądał normalnie. Kolor skóry też muszę niestety zostawić, a więc widzimy się już za chwilę, kiedy nie będę mogła zmienić ubrań, tylko zmienię kolory. Okej. No to Gdzie to jest takie 3, 4. Okej, nie wygląda to zbyt wybitnie, no ale chociaż jest. Dziękuję za oglądanie, dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli i pozdrawiam oczywiście wszystkich. Pa, pa!